Abonament R T V trzydzieści i pół złotego miesięcznie zapłacimy za posiadanie smartfona, tabletu, laptopa czy komputera. Od stycznia tego roku wchodzą nowe stawki za abonament R T V. Wyrok N S A nie liczy się sama konstrukcja urządzenia, lecz jego funkcja odbioru. Od pierwszego stycznia tego roku abonament R T V w Polsce został nie tylko podniesiony, ale również znacząco rozszerzony. Opłatą objęto nie tylko tradycyjne telewizory i radioodbiorniki, ale również smartfony, tablety czy laptopy. W praktyce oznacza to, że niemal każdy obywatel posiadający nowoczesne urządzenie elektroniczne ma być traktowany jak posiadacz telewizora. Za radio obowiązuje stawka prawie dziesięć złotych miesięcznie, za telewizor ponad trzydzieści złotych miesięcznie. Przy opłacie rocznej daje to odpowiednio sto dwa złote sześćdziesiąt groszy oraz trzysta trzydzieści złotych rocznie. To więcej niż w poprzednim roku. Osoby płacące co miesiąc zapłacą w skali roku o prawie dziesięć złotych więcej za radio i prawie czterdzieści złotych więcej za telewizor. Kluczowe jest jednak to, że smartfony, tablety czy laptopy zostały formalnie zrównane z odbiornikami telewizyjnymi, co oznacza miesięczną opłatę ponad trzydzieści złotych także za te urządzenia. Poczta Polska, która odpowiada za pobór abonamentu, powołuje się na orzecznictwo sądów administracyjnych. Decydujące znaczenie ma stanowisko Naczelnego Sądu Administracyjnego, który uznał, że o obowiązku abonamentowym nie decyduje konstrukcja urządzenia, lecz jego funkcja. Skoro smartfon czy laptop umożliwia odbiór treści radiowych i telewizyjnych, uznaje państwo je za odbiornik R T V. To rozumowanie prowadzi do oczywistego absurdu. W dobie powszechnego internetu i streamingu niemal każde urządzenie elektroniczne może zostać uznane za potencjalny odbiornik. Zamiast likwidacji archaicznego abonamentu R T V, którego sens był kwestionowany od lat, państwo zdecydowało się na jego dalsze rozszerzanie i objęcie nim kolejnych milionów obywateli. Abonament R T V miał być reliktem minionej epoki. Tymczasem w tym roku staje się powszechnym podatkiem od posiadania nowoczesnej elektroniki. I na co te opłaty? Na propagandę rządu Tuska. Nasze zdecydowane nie.